Witam. Kociołek klasy piątej. Specstal Design i standardowo sterownik ST480. Aktualnie pracuje w PID. Był czyszczony, więc temperatura w domu w centralnym spadła i odbudowuje. Czujnik temperatury wyczyszczony. W tej chwili pokazuje 66 i widzę, że boi się pójść wyżej. No, ale ustawiona jest temperatura 100 stopni. Dmuchawa 99% według halotrona. Tu jest znaczek H, co oznacza, że halotron jest aktywny. No i oczywiście zbiorniczek napełniony na maksa i temperatura na podajniku. A teraz pokażę fajną zabawę, co potrafi dmuchawa. W tym celu przechodzę pod menu Serwis. Przechodzę do nadmuch. Nadmuch jest zahasłowany. Tam powiem od razu, nie powinno się grzebać. Jeżeli coś zmieniamy, to należy zapisać te parametry, żeby można było powrócić. U mnie kod jest 77 8 5 i jesteśmy wewnątrz. Minimalna prędkość, minimalna moc 1, maksymalna 60, obroty minimalne wstawiłem 1, maksymalna 600, ilość impulsów na obrót 5. Dobrze mówię? Ilość impulsów na obrót, tak. <clears throat> Dobrze. Przechodzimy tu i teraz chcę pokazać ciekawą rzecz. Jeżeli mam maksymalny wentylator, u mnie zostawiony na 60%, ja go redukuję. Tutaj automatycznie widzicie, jak spadają obroty. Redukuję moc. Zobaczcie, ustawię 20.
Tak? Automatycznie obroty jakoś szybko siadają. Te 20 moc, zatwierdź, to jest maksymalna moc, którą ta dmuchawa może dać, jak będzie tryb grzania. Zaraz to pokażę lepiej. Wychodzę teraz stąd. I teraz proszę bardzo, 100% tutaj, czyli 25% tam, gdzie ja zdefiniowałem w tym serwis, w menu serwis. Teraz przechodzę niezależnie, czy to jest dwustan, czy to jest PID, obojętnie co, maksymalna moc dmuchawy to jest 20% tam, prawda? A te 20% jest tutaj traktowane jako 100%. Pokażę to najlepiej na pracy ręcznej. Pyk. Nadmuch. Nic nie słychać. 40%. W tej chwili siła nadmuchu jest 100%. Tak? Jak się zachowuje dmuchawa? Już pokazuję. Dmuchawa pracuje w ten sposób. Odpalam lampkę. Trochę słabo widać. Prawda? Nie ma rewelacji, ledwo co ciągnie. A chcę zaznaczyć, że w tej chwili jest to 100%. Jak wygląda palenisko? Ledwo co, prawda? Ledwo co, prawda? Przypomnę, jest w tej chwili ustawiona siła nadmuchu 100%. Wychodzę stąd. Uruchomił się PID, od razu 100%, nie ma mocy. Przechodzę z powrotem do tryb pracy serwis. Ciach. 7, 7, 8, 5. I przechodzę na max wentylator. 60%, 50, 56. Bo jak dam więcej, dmuchawa wyje, ale już prędkość obrotowa tutaj nie wzrasta znacząco. Tak dobija do 600. Zatwierdzam. I teraz proszę spojrzeć. 100% jest cały czas, ale dmuchawa pracuje zupełnie inaczej.
Lampeczka. Zupełnie inaczej. Już jest szum, prawda? I teraz jeszcze pokażę, jak wygląda płomień. Płomień już wygląda lepiej i zaczyna dudnić. Szkoda, że niebieskie zniknęło. I już sobie kociołek wraca do normy. Tu chcę jeszcze jedną rzecz. No oczywiście temperatura spalin 62. Pamiętamy, że jeżeli jest 62, ją zaczyna przygaszać. Pokażę tylko jeszcze raz. Sprawdzimy, jaką mam temperaturę maksymalną. 100. Czyli około minus 40, minus 30. Tyle będzie na czujniku. On tak pracuje. Z moich obserwacji. Wrócę jeszcze raz do dmuchawy. Jest. Dam ostrzej. 7, 7, 8, 5. I ta sama sytuacja dotyczy minimalnej wartości. Jeżeli tu damy za małą wartość, to może się okazać, że kociołek, zwłaszcza latem, będzie nam przegrzewał. Będzie przegrzewał notorycznie i dopiero jak wpadnie w tryb nadzoru, wtedy będzie dmuchawa się wyłączała. I PID nie ma mocy od dołu, nie ma możliwości ustawienia tak wolno dmuchawy i po prostu przegrzewa i wpada w nadzór. To samo tu dałem. Nie wiem, czy to jest dobrze, czy źle. W lato sprawdzę, natomiast ostatnio jak było ciepło, gdzieś w maju testowałem, to jednak było to, miałem wcześniej inne wartości wyższe, to jednak PID mocno przegrzewał i to nie było dobre rozwiązanie. Ale tu miałem wartości większe. Na poprzednim filmie wyjaśniałem, jakie wartości dobrałem i powiem Wam, że te wartości zdefiniowałem na podstawie filmików YouTube. Teraz waliłem 1,1 i zobaczę, jak będzie ciepło. Mam nadzieję, że PID będzie pracował również w lato na takich ustawieniach. I tak to wygląda. Jeżeli teraz zwiększę temperaturkę spalin do 105 chociażby, no to będzie mi dochodzić do 70 i tutaj na wyświetlaczu. I co to oznacza? Piec będzie bardziej dynamiczny, szybciej będzie reagował na takie spadki temperatur, gdzie się tak czasami jak odpalamy wszystkie grzejniki, czy to zawór czterodrożny, czy to takie pokrętła na grzejnikach, zwiększamy pobór ciepła i kociołek jest w stanie bardzo szybko reagować, zwiększa moc. Oczywiście wszystko jest kosztem temperatury spalin. Tu trzeba znaleźć taki kompromis, żeby za długo nie grzał, żeby miał taką zdolność nagrzewania. To też trzeba jakąś sobie przyjąć, prawda? <clears throat> Że powiedzmy sobie na minutę jeden stopień przybywa, prawda? To wtedy jest, można powiedzieć, w miarę przyzwoicie, no i nie ma zbyt wielkich strat kominowych. No być może 100 na tak zimno, bo teraz w tej chwili jest mróz na dworze, tak nieduży, 0, minus 1. Być może 100 stopni jest za mało i powinienem ustawić 105. I tak zostawię 105, żeby miał większą moc. I teraz to 65, on powinien tu powoli, powoli zwiększać do 70. To, że jest 100% tu na dmuchawie, ona ma jakieś bezwładności, czasówki takie, że nie od razu wali 100%, tylko to powoli narasta. To jakby temat na inne filmy, ale ja słyszę po pracy dmuchawy, że ona nie pracuje na 100%. Teraz ma jakieś takie 80, 70. Tak jak mówię, to wynika z tego, że nie ma takich gwałtownych skoków, są pewnego rodzaju opóźnienia. I to tyle. Życzę owocnej pracy, z zabawy z PID. Życzę dużo zdrowia, no i niskiego spalania. Pozdrawiam.